Wiatr maluje nam na niebie hasła, słońce stawia wykrzykniki. Książkom daj odpocząć też zmęczone, czas wędrówki upragnionej. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty.
Och, tak, tak.
Cześć, dzieci. Kuleczko, o co chodzi? Czy ty jesteś może zmartwiony, smutny?
Ależ skąd, Czarku, wewnętrznie to jestem bardzo radosny, bo lubię lato, lubię po prostu wakacje. Jednak patrzę na te wszystkie książki z podziwem i towarzyszyły nam one przecież przez cały rok. Z nich czerpaliśmy wiedzę. Teraz wiemy trochę więcej o świecie, o życiu. Dobrze było czegoś się nauczyć, prawda? No ale teraz czas odpocząć.
Tak, Kuleczko. Czas wyruszyć na wakacje. Hej, Zuchy, bawiliśmy się przez cały rok razem. To teraz już chyba samodzielnie, bez mojej pomocy, dacie radę wyklaskać słowo wakacje. Gotowi?
Świetnie!
Tak, <laughs> wakacje to bardzo ciekawa i przyjemna pora. Można się bawić, można przeżyć różne przygody i tak naprawdę jest na wszystko czas.
A wy, dzieci, lubicie wakacje? Lubicie wędrówki po górach? A co jeszcze lubicie?
Może lubicie kąpać się w morzu albo pływać łódką po jeziorze?
A czy spaliście w namiocie? Mam propozycję. Zapoznajmy się z refrenem naszej nowej, wakacyjnej piosenki, a potem zastanowimy się, co zabierzemy na wakacje w walizce i w plecaku. Posłuchajcie. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Myślę, że już większość słów tego refrenu pamiętacie. Klaśnijmy na raz, a na dwa uderzmy o kolanka. Śpiewajcie już ze mną. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. To teraz, moi drodzy, powtórzmy sobie nasz refren już z akompaniamentem, który możecie sobie sami stworzyć na wakacjach z takich przedmiotów, które będą wokół was. Na przykład zwyczajna szklana butelka lub plastikowa butelka, do której na przykład możecie nasypać piasku na plaży, a jeśli jest taka karbowana, to będzie nam świetnie udawała tarkę. Pamiętacie tarkę? To teraz na szklanej butelce możemy zagrać zwykłym kluczem. Albo możecie wziąć dwa złote od mamy i uderzamy w dno butelki. Śpiewamy? Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Sprawdźmy teraz drugą butelkę. Miałam tym razem klucz, tak? I nasze tutaj nierówności nam będą pięknie grały. Śpiewamy razem, głośno, zuchy, bo jak pojedziecie pociągiem na wakacje, to piosenka w sam raz jest właśnie do pociągu. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty.
No dobrze, dobrze, już, Czarku, pakujmy walizeczkę i plecak.
Spokojnie, misiu. Trzeba się zastanowić, co nam będzie potrzebne. Nie możemy wrzucić czegokolwiek. Prawda, dzieci? Powiedzcie, co trzeba zapakować do walizki, do plecaka, do torby podróżnej? Tak, macie rację, trzeba zabrać ubrania. Yy, trzeba zabrać kilka zmian odzieży i musimy jeszcze pamiętać o tym, by zabrać cieplejszą odzież na chłodniejsze dni. Wszystko powinniśmy ładnie ułożyć w walizce.
Tak, <laughs> kilka koszulek, koszulki, no i jeszcze <laughs> kąpielówki.
No tak, mam, misiu, mam, misiu, kąpielówki.
No a potem jeszcze trzeba pamiętać o tym, żeby zabrać kaloszki i jeszcze sztormiak na wypadek właśnie takiej bardzo wietrznej pogody. No, chyba wszystko, Czarku, tak?
Warto, moi drodzy, zabrać też coś do zabawy. Na przykład ringo, piłkę, Rakiety tenisowe. Yy, ułożę to może tutaj już. Później to będziemy jeszcze odpowiednio układać w walizce, żeby się zamknęła. No, warto też zabrać do porannych obserwacji przyrody, ptaków, zwierząt, lornetkę i
I aparat fotograficzny.
to, ile rzeczy zabierzemy, będzie zależało od tego, czym pojedziemy.
No właśnie, a czym pojedziemy?
Dzieci, czym możemy pojechać na wakacje? Ha! Zgadza się! Możemy pojechać samochodem. Również możemy pojechać autobusem. Możemy też jechać pociągiem.
Albo samolotem.
O, jest jeszcze jedna sprawa, o której powinniśmy Pamiętać w czasie wszystkich, wszelkiego rodzaju wyjazdów.
Co to? Co to? Co to za sprawa? O czym mamy pamiętać?
Kuleczko, dzieci, najważniejsze na wszelkich wyjazdach jest wasze bezpieczeństwo i zdrowie. Musicie pamiętać, by kąpać się w miejscach wyłącznie do tego przeznaczonych, wyznaczonych i z ratownikiem.
Tak, bo w miejscach niedozwolonych, niesprawdzonych i nieoznaczonych może to być bardzo niebezpieczne. I może zagrażać naszemu zdrowiu, a nawet życiu.
Zgadza się! W góry zawsze powinniśmy wychodzić w kilkuosobowej grupie i przy sprzyjających warunkach atmosferycznych. Trzeba zabrać ze sobą porządnie naładowany telefon komórkowy i numer telefonu do ośrodka, w którym mieszkamy, aby w razie nieoczekiwanych zdarzeń móc zadzwonić i wezwać pomoc.
Tak, lekkomyślność i brawura nie popłaca i często źle się kończy.
Pamiętajmy, moi drodzy, jeszcze, by pakując się na wyjazd, jedną kieszonkę plecaka lub walizki lub podróżnej teczki przeznaczyć na małą apteczkę. Jak myślicie, co należałoby zabrać w takiej podróżnej małej apteczce?
Może bandaż?
Tak, moi drodzy, bandaż, bandaż elastyczny jest przydatny przy skręceniach. Warto zabrać jeszcze opatrunki jednorazowe, plaster Plaster i nożyczki.
Coś przeciwko komarom do smarowania albo psikania.
Tak, misiu, coś przeciwko komarom. E, moi drodzy, jeszcze gdyby tak nam się noga lub ręka zraniła, to warto wziąć wodę utlenioną do zdezynfekowania rany oraz altacet, przydatny przy stłuczeniach, skręceniach i ukąszeniach owadów. Zabieramy jeszcze ze sobą koniecznie wapno, by zażyć je bezpośrednio po ukąszeniu przez pszczołę, osę, szerszenia lub przy wszelkich objawach alergicznych.
No, to już chyba wszystko spakowaliśmy.
Tak! Wszystko! Teraz już możemy jechać nad jezioro.
Hurra!
Wam, kochani, życzymy udanych, wesołych.
Ale bezpiecznych i mądrych wakacji!
Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez cały rok szkolny. Z Wami, dla Was i dzięki Wam mogliśmy przeżyć wiele wspaniałych chwil, które możecie sobie przypomnieć w chłodniejsze wakacyjne dni, oglądając nasze odcinki od...
Od jeden do czterdzieści dwa.
Do zobaczenia! Pa!
Wiatr maluje nam na niebie hasła, słońce stawia wykrzykniki. Książkom daj odpocząć też zmęczone, czas wędrówki upragnionej. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Stukot kół pociągu opowiada, słońce śpiewa pól zapachem. Odpoczniemy tak pod gołym niebem, posilimy marzeń chlebem. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Wody mórz piosenki zaśpiewają, słońce pstryknie nam zdjęć parę. Wykorzystać trzeba każdą chwilę, skakać, biegać za motylem. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty. Wakacje, wakacje to góry i las, wolny czas, wolny czas. Wakacje, wakacje to ogniska dym, ja i ty, ja i ty.